P K N Orlen ma swój miód. Tak, nie przysłyszeliście się. Koncern ma blisko milion pszczół. Pasiekę ulokowano na pograniczu terenów P K N Orlen i Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Płocku. Miód, jaki tu powstaje, jest nie tylko smaczny, ale spełnia wszystkie normy europejskie pod względem właściwości fizykochemicznych. W ten sposób koncern między innymi zapobiega problemom związanym ze spadkiem populacji pszczół.
Dlatego też zdecydowaliśmy się na współpracę ze specjalistami w tym zakresie, z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Płocku i od dwa tysiące siedemnastego roku wspólnie zbudowaliśmy pasiekę w sąsiedztwie zakładu. Pszczoły dobrze zaklimatyzowały się w sąsiedztwie zakładu, o czym świadczy jakość miodu i jego zbiory. Stąd kolejna inicjatywa, druga pasieka, tym razem w południowej części zakładu.
Pasieki na terenie ośrodka są od dwa tysiące siedemnastego roku. Z roku na rok udaje się zebrać więcej miodu i uratować więcej pszczół.
Chcemy, żeby ludzie w mieście zobaczyli, że pszczoła może bytować w mieście, może dzięki temu, że mamy nasadzenia na balkonach, na ogródkach, sadzimy drzewa i krzewy miododajne, możemy ratować tą pszczołę i spowodować, że społeczność w miastach zobaczy, że też może pomagać pszczołom, a pszczoły to jest życie nasze. To jest owad, który powoduje to, że dzięki jego pracy my mamy co jeść.
Pasieki to najważniejsze działania, ale nie jedyne. Powstała między innymi tablica informacyjna.
Chcemy tutaj wspólnie z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego pomagać, ale pomagać świadomie. Stąd zdecydowaliśmy się na kolejną, kolejne działania, kolejną inicjatywę. Mam tutaj na myśli odbudowę populacji unikatowych pszczół z linii kampinoskiej, które to są zagrożone z różnych względów wyginięciem.
Koncern wsparł również utworzenie i wyposażenie pracowni pasiecznej, gdzie odbywa się cały proces pozyskiwania miodu.
Mamy z Orlenem możliwości też bardzo dużo oddziaływania, bo są szkoły, jest młodzież, jest możliwość oddziaływania przez różne nasze inne oddziały na całym Mazowszu. Chcemy rozpropagować pszczołę na całym naszym terenie działania i wykorzystać pomoc Orlenu do przedstawienia tych problemów.
Pamiętamy o zwiększaniu świadomości mieszkańców Płocka czy okolicznych gmin i tylko w zeszłym roku zorganizowaliśmy warsztaty pszczelarskie dla najmłodszych mieszkańców. Dzieciaki mogły między innymi wykonać samodzielnie świecę z wosku pszczelego, czy podejrzeć, jak wygląda życie rodziny pszczelej w szklanym ulu. Zaprosiliśmy w sierpniu też Uczniów z rodzinnych domów dziecka do ekomiasteczka. Tam między innymi jednym z głównych atrakcji było budowanie hoteli dla tych małych owadów. W zeszłym roku razem z, z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego zorganizowaliśmy konferencję w, w Płocku, bezpłatną konferencję dla uczniów szkół średnich o profilu biologicznym. Temat konferencji: rola pszczoły w życiu człowieka.
Wzbogacenie środowiska naturalnego w rodziny pszczele to jedna z wielu inicjatyw koncernu w zakresie bioróżnorodności. P K N Orlen posiada także pasieki pszczele w spółkach grupy kapitałowej w Niemczech oraz Czechach. Produkowany w nich miód nie tylko spełnia wszystkie wymagania jakościowe, ale zdobywa także nagrody. Jak zapewniają nasi rozmówcy, każdy z nas może dołożyć swoją małą cegiełkę do tego projektu. Jak? Zamiast sztucznego trawnika zróbmy łąkę.